A w dzisiejszym dniu Was oprowadzę i pokażę, co się zmieniło. Mianowicie zostały również umalowane te długie krokwy. Tak wyglądają i czekają sobie na wciągnięcie na dach. Będziemy wciągać niebawem i montować. Dzisiaj przyjechała również dachówka, która stoi we wjeździe. Zobaczcie sobie, ile tego jest. Domówiliśmy też i tunga trochę, żeby tutaj podmurować te szczyty, bo nie są jeszcze podmurowane. Tak jak widzicie. Także, a jest jeszcze jedna rzecz, którą Wam się pochwalę. <laughs> Może to dziwnie zabrzmi, ale przyjechały również dzisiaj okna. Okna i są tutaj. Zamówiłem ładny złoty dąb. Jednostronnie barwione. Po co do garażu lepszy wypas. Także to jest fajne. Z przodu dwie szyby, z tyłu sobie postanowiłem zrobić trzy szyby. W razie jakiegoś włamania, żeby tam było nie za lekko wejść i tak dalej. Także tak wyglądają zamówione okna. A tak w ogóle to nagrałem ciekawego timelapsa z rozładunku dachówki. Także zapraszam. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało.
I w końcu nadszedł ten moment, gdzie dzisiaj już będziemy wrzucać całą konstrukcję na dach. Oczywiście zaczniemy od tych krokwi, które tutaj leżą. To są te dłuższe. Spróbujemy trochę sobie dźwigiem je podnieść. Następnie będziemy ręcznie je wciągać. Zobaczcie, jak to będziemy robić.
No i drodzy Państwo, kilka słów na zakończenie tej przygody z dachem. Gdyby nie ten kapelusz, to chyba bym tam umarł na górze. Także przydał się, może wyglądałem śmiesznie, ale naprawdę było warto za- go założyć. Pokażę Wam teraz z budynku, jak to wszystko wygląda. Tak tutaj widzicie, nam się oparły ładnie te dłuższe krokwie. To wszystko tutaj jest oparte na ramie, jak widzicie. One jeszcze będą prostowane, te krokwie. Nie, nie, do, nie są do końca tak prosto, bo ponieważ to drewno nam się wyprężyło i jeszcze będziemy chcieli nadciągnąć pewne rzeczy, ale tak się przyglądałem z boku, to wszystkie leżą prawie idealnie. Także robota wyszła nam świetnie i zostało to wszystko łapnięte specjalnymi śrubami, z tego co widzieliście tutaj do murłat. Dzisiaj dzień już się kończy, nie zdążyliśmy niestety tutaj w tych miejscach połączyć tego śrubami. Zdążyliśmy tylko zrobić te krańcowe i niestety brakło nam już czasu. Wieczór jest, także my też już jesteśmy zmęczeni. Zanim byśmy przenieśli rusztowanie na drugą stronę i, i skończyli tamtą krokiew zewnętrzną, to by nam zajęło jeszcze z jakieś półtorej godziny. E, także to sobie zrobimy jutro. Nie ma sensu szarpać. Już dzisiaj trzeba dać spokój. Wiadomo, trzeba się trochę najeść. Głodni jesteśmy, bo spędziliśmy ponad pięć godzin na tym wszystkim. E, w takim naprawdę mega upale. Także dzisiejszy dzień dał nam naprawdę w kość. A jutro robimy tą stronę, którą właśnie tutaj Wam pokażę z tej strony. Tutaj widzicie, ta krańcowa nie jest jeszcze zrobiona. To sobie zostawiamy na jutro. No i drodzy Państwo, witam Was po długiej przerwie. Ja miałem dużo pracy u siebie, także budowa przez jakiś okres pozostawała tutaj bez mojego nadzoru. A dzisiaj chciałbym Wam się pochwalić, co zostało zrobione w międzyczasie. W międzyczasie zobaczcie sobie, tutaj mój tata wymurował te szczyty z tej i z drugiej strony. Przejdę się z kamerą, pokażę Wam wszystko, co zostało wykonane, jak mnie nie było.
O, zobaczcie sobie z tej strony. Trochę słabo widać. O, z tej strony. No i rozpoczęło się deskowanie dachu. Deskowanie dachu. Popatrzcie sobie. Trochę już widać. Mamy straszne upały w tym roku, więc cień, który powstał w środku, jest zbawienny naprawdę. Przechodzę sobie teraz, jestem z tyłu. Zobaczcie sobie, jaki fajny daszek tutaj wyszedł. Podbitka jest już umalowana oczywiście trzy razy. I to wszystko wygląda właśnie tak. No cóż, ja dzisiaj mam trochę więcej czasu i będę mógł tutaj coś podziałać. Więc teraz wchodzę na dach i pomagam w deskowaniu. No i powoli dobiega końca ten dzisiejszy dzień. Jeszcze sobie trochę popracujemy, ale co mogę Wam powiedzieć? Widzicie, ile dzisiaj zostało zrobione. Podbitka tutaj z tyłu, podbitka tam z boku, trochę tej płachty. Ogólnie robota w tej części dachu nie idzie zbyt szybko. Oczywiście jest to związane z tym, że trzeba te deski najpierw tutaj wnieść, trzeba je czasami oczyścić, jeżeli są jakieś stare z betonu, żeby je powtórnie wykorzystać tutaj na dach. Także jest trochę tej roboty. Jeszcze zapraszam Was teraz na krótkiego timelapsa. Zobaczymy, ile da się zrobić do końca dnia. Na razie.